Z Piekoszowa, tak, jak zanim tam dotrze, ile co tam jest? dwieście.
Czekajcie, dwieście mandatów, sto sześćdziesiąt trzy Platformy.
No mówiłem, wygraliśmy te wybory po raz trzeci z rzędu. W wolnej, w wolnej Rzeczypospolitej Polskiej takiej sytuacji jeszcze nie było, żeby jakieś środowisko polityczne trzy razy z rzędu wygrało wybory, a nam to było dane. Nam, Prawu i Sprawiedliwości, dla nas to jest duża radość. Chociaż nic nie wskazuje na to, że będziemy mieli samodzielne rządzenie, ale pamiętajmy o tym, że to jest exit poll, to są cały czas sondażowe wyniki badania. Ja jestem jednak przekonany co do tego, że uda nam się stworzyć większość rządzącą. Proszę Państwa, jestem również przekonany i pewnie za chwileczkę to też zobaczymy, że wyborcy, mieszkańcy ziemi świętokrzyskiej stanęli na wysokości zadania i udzielili Prawu i Sprawiedliwości dobrego poparcia i przekonany jestem co do tego, że co najmniej utrzymamy nasz stan posiadania w Sejmie, czyli dziesięć mandatów poselskich. Zgodnie z tym, cośmy sobie powiedzieli, zaczekamy teraz i wsłuchamy się w głos naszego lidera.
Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Dobrze! Opozycja! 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 Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Trzy, dwa, jeden.
Poszło! Jeszcze chwilę, jeszcze chwilę.
Bezpartyjni dwa cztery! Trzecia droga! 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 Trzecia...
Zostało dziesięć sekund.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, dawaj!
Oto pierwsze sondażowe wyniki wyborów parlamentarnych
No i, no i zrobimy! Brawo! Brawo! Stabilna większość! Stabilna większość!
Nie, nie jest źle.
Żegnamy PiS.
Mandatów sto sześćdziesiąt.
Żegnamy.